To nagrywasz, wiesz?
Nie no, czekaj. Zrobią,
Uwaga, przepraszam.
Kilo!
Już, czekaj.
No nie, no nie, no to nie jest.
Gdzie masz obiektywu? Weź tam przekaż.
Oj, to chwila. Uwaga, już mam. Czy ja taką moje.
Uwaga, przechodzę, przepraszam.
Nie wiem, pani to sfotografujecie, czy słuchacie też? Można mówić? Proszę przeczytać tą frazę. Ta fraza leżała na kolanach sekretarza, dzisiaj kardynała Stefana Stanisława Dziwisza. I to jest przemówienie z 13 maja, które miało czytać Jan Paweł II. I te słowa, które jak gdyby ustawiają tą całą, ten kontekst zamachu, że no i to jest taka przestrzeń, w której będzie grało i będzie moderować zaraz za ścianą będzie tam też jest dosyć ładny układ, ale to jak wejdziemy, bo będzie tak zwana czarna, czerwona i biała sala. Trochę takie triduum, że przez cierpienie, przez później jest tam jakby ten moment umierania, to tak my nazywamy w Duchu Świętym, bo tam się rzeczy działy też na placu, księga, która się przewraca, kardynałowie, którzy mają rozwiane szaty, że coś wokół tego się działo i później ten spokojny moment jego testamentu, czy tego, tego przeprowadzania nas dalej, nie? Że Też jest ciekawie ten dzisiejszy obiekt, ta Biblia, później w następnej gablocie ten Ewangeliarz, że księga też nas prowadzi razem z nim. Bardzo piękny. Trzech apostołów, którzy wyszli do pogan, czy Andrzej, Jakub i Paweł, tacy poprzednicy Jana Pawła, że on nie jest turystą, tylko jest apostołem, że on kroczy mimo swojego jak gdyby cierpienia, bo widać, jak pielgrzymki czas płynie, że to nie jest łatwe dla niego fizycznie. Warto będzie wrócić. Nawet gdy będziemy widzieli całość muzeum, to ono jest na tyle jak gdyby w czasie rozwinięte, że gdybyśmy przyszli jeszcze raz, to możemy złapać trochę inny fragment, że tak jak w książce otworzymy na tej stronie, później na innej i to powinno też przyciągać widzów nie tylko raz.
Co to jest któryś mi pokazać?
No właśnie.
Się tutaj ten nie wiem. Ale to
Jedyna na razie wyprodukowana, chyba że z kimś radość. Modlitwa, głębica. Czekaj. Stroje są oryginalne. Tak, stroje są kardynalskie stroje z drzew.
Światło, oczywiście tak jak mówimy, światło jest Czy my? Tak grobu wzięliśmy kilka pudełek, prawda? To ten zbieg okoliczności mówię. No właśnie.
Także
Takie fascynująca historia.
Jak się nazywa Pietruszka.
Takie niepełne oglądanie myślę, że zachęci Państwa do przybycia i oglądnięcia w całej jakby okazałości, bo to przejście ma swoją dramaturgię, myśmy schodami przeciwpożarowymi poruszali.
Jest miejsce do odpoczynku.
Tak, jest miejsce do odpoczynku, właśnie można się uniszowić, jak rzeźby w dobrych stelnach gotyckich i przemyśleć to, co się widziało.
Wiem, tak, czytam takie kartkę. No i wszyscy, było 9 osób w Francji, nie?
No bo po francusku, tak.
I wszyscy na nią patrzą, o co chodzi, nie? Co tutaj, nie? A on mówi, że to jest kartka jej najserdeczniejszej przyjaciółki, <laughs> która przeczytała tę kartkę, nie? I że nie oglądała niczego, tylko jakoś tutaj się stanęła i.